Potwierdzić.
Confirmarlo.
Czy pani córka widziała doktora San Romana z panną Silvą?
Sí.
Tak. Pewnej nocy ich przyłapała.
Buenas noches.
Dobry wieczór. To była inna kobieta. Przebierała się, by zmienić wygląd. To nie przebranie, lecz inna osobowość, biorąca nad nią górę.
No, no, No,
Nieprawda. Rozdwojenie jaźni to wybieg, żeby uniknąć kary za zabójstwo.
El crimen que cometieron de común acuerdo contra mi hija.
To pani subiektywna opinia. Nie będę milczeć. Proszę o spokój. Powiem prawdę. A prawda jest taka, że Blanca Silva zakochała się w moim zięciu. On zaś chciał się pozbyć mojej córki. Namówił guwernantkę, by ją zabiła. Obiecał, że uniknie kary, bo on zaświadczy o jej niepoczytalności.
Dando fe de que no era responsable de sus actos, porque padecía un trastorno emocional.
Ale to wszystko kłamstwo. Ta kobieta nie cierpi na rozdwojenie jaźni. Jest zwykłą morderczynią. Ciekawe, jak pan udowodni, że to nieprawda. Zobaczymy, czy inny lekarz potwierdzi, że Blanca Silva jest chora.
Para que confirme. La asesina Blanca Silva es en verdad una enferma.
Przepraszam, że dałam się ponieść emocjom. Jestem tylko matką, która domaga się sprawiedliwości. Tylko sprawiedliwości? Co pan insynuuje? Czy nie kieruje panią żądza odwetu? Czy nie mści się pani na doktorze San Romanie?
¿Nada todavía?
I co?
No, no, Rocío,
Czekam na relację mecenasa Lozady z przebiegu rozprawy, ale długo nie dzwoni.
Pero ya se está tardando mucho en llamarme.
Jesteś spięty. Uspokój się.
Hermanita, ya te expliqué que la sesión
Dzisiejsze posiedzenie jest bardzo ważne.
Mira, Lozada
Lozada miał złożyć wniosek, by nie sądzono Blanki z powodu jej niepoczytalności.
Tomando en cuenta que se trata de una persona que en determinados momentos no es dueña de su Voy a presentar un informe hecho por mí mismo donde se explica el caso de Blanca científicamente.
Wydałem w tym celu opinię. Jest pani pewna, że Blanca Silva nie cierpi na rozdwojenie jaźni? Może chodzi pani jedynie o to, by została skazana, a wraz z nią doktor San Roman? Jestem pewna, że to farsa. Nie wmówi pan sądowi tych bredni.
Personalidad.
Wysoki sądzie, przypadek mojej klientki nie jest odosobniony. Psychiatrom znane są takie zaburzenia. Żałuję, że opinia doktora San Romana została odrzucona, gdyż rzuciłaby światło na tę sprawę i pozwoliła określić stopień poczytalności oskarżonej.
I aclararía el alcance y la responsabilidad criminal de la acusada.
Niemniej postaramy się udowodnić, że panna Silva jest osobą chorą, a nie zabójczynią.
Se ha defendido usted muy bien, doña Aurelia.
Dobrze sobie pani poradziła.
La felicito.
Gratuluję.
Gracias, licenciado.
Dziękuję.
¿Cree usted que vuelvan a insistir con lo de la doble personalidad de esa asesina?
Myśli pan, że wrócą do teorii o rozdwojeniu jaźni?
Me imagino que sí.
Owszem.
Es lo único que tienen para defenderla.
Tylko tak mogą się bronić. Ale to się nie uda.
Pienso que esa tesis no les va a funcionar. No creo que tengan escapatoria. ¿Azúcar?
Cukru? Nie, dziękuję.
A Rocío le pasa lo mismo que a mí.
Vicente rozczarował Rocío.
Se desilusionó al ver que Vicente era débil de carácter, que no tenía fuerza de voluntad, ni para luchar por él mismo.
Ma zbyt słaby charakter, żeby walczyć o odzyskanie zdrowia.
Ay, qué pena que Rocío y Vicente estén distanciados.
Szkoda, że się poróżnili. Tak się kochali.
Hacían una pareja muy, muy bonita y parecía que se querían mucho.
El amor es algo extraño, Beatriz.
Miłość jedne rzeczy zniesie, a inne ją zniszczą.
Fuerte para unas cosas y muy frágil para otras. Si Vicente hubiera luchado por curarse, poniendo todas sus fuerzas para no quedarse inválido de por vida, Rocío lo admiraría.
Gdyby Vicente walczył z kalectwem, Rocío by go podziwiała.
La moto. La culpable de todo.
To moja wina. Wypadek, inwalidztwo,
El rostro de Rocío. La invalidez.
motor.
La moto, la moto, la moto.
Y dime, Elsa, ya no amas a Nelson.
Nie kochasz już Nelsona?
No puedo hablar de eso ahora, Beatriz.
Nie mówmy o tym.
No debo ponerme a analizar mis sentimientos por un hombre que se está muriendo.
Ten człowiek umiera. Będę mu wierna do końca.
Le seré fiel hasta el final y quiero serlo íntegramente.
Nie pora teraz rozmyślać i marzyć.
Por eso me he prohibido pensar o soñar.
Soñar con Eduardo.
O Edwardzie?
¿Para qué decir nombres en estos momentos?
Daj spokój. To ty o nim wspomniałaś.
Fuiste tú quien nombró a Eduardo hace un momento.
Muy bueno, dije que lo admiraba.
Powiedziałam, że go podziwiam.
Bueno, y es que para ti el amor lleva implícita la admiración.
Dla ciebie miłość i podziw są nierozłączne.
Me gustaría verte feliz, Elsa.
Chcę, żebyś była szczęśliwa.
Tú te lo mereces, aunque la felicidad a veces se da a desear con quien más debería ser pródiga.
Ale o szczęście nie jest łatwo. Ty i Juan Miguel wiecie o tym najlepiej.
Como en tu caso y el caso de tu primo Juan Miguel.
Este, este es el libreto de la obra.
To ten tekst.
A ver, deténme esto.
Potrzymaj.
A ver, pues.
Zobaczmy.
Míralos.
Spójrz. To małe przedmioty, które służą jako ozdoby.
Son pequeños objetos, viven de adorno y sirven de adorno.
To kryształowe zwierzątka.
En su mayoría son animalitos de cristal.
Como tú.
Jak ty.
¿Cómo?
Co?
Como tú comprenderás.
Kiedyś zrozumiesz.
Ay, eres un pelado, no que me desconcentras.
Rozpraszasz mnie.
Ándale, concéntrate.
Ya cállate, hombre, pues a ver. A ver, los más pequeños, los más frágiles que existen, mamá los llama mi mundo de cristal.
Te najmniejsze i najbardziej kruche mama nazywa swoją szklaną menażerią.
Muy bien.
Bardzo dobrze.
Ese precisamente es el título de la obra.
To tytuł sztuki. Szklana menażeria.
Mundo de Cristal. ¿Mm?
Bueno, y entonces, a ver, platícame ya, pues, cómo es que se llama y cómo es que es mi personaje.
Opowiedz mi o mojej postaci.
Pues es una dulce muchacha disminuida físicamente.
To kaleka dziewczyna.
¿Cómo?
To znaczy?
Sí, coja.
Kuleje.
Así como así.
Tak?
No, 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 de la otra, de la otra pierna, de la otra pierna.
Na drugą nogę.
Ah, chale, pues así, ¿o qué?
Tak.
Y crea para sí, pues, un mundo de fantasía, de sueños.
I tworzy swój baśniowy świat. Tak delikatny, że byle tchnienie może go zniszczyć.
Un mundo tan delicado que puede, puede romperse tan solo con un soplo.
Mm. Es triste y hermoso eso, ¿verdad?
Smutne i piękne.
Yo creo que tal vez muy en el fondo todos los mundos sean así.
Ale wszystkie wymyślone światy są kruche niczym z kryształu i daremnie o nich marzyć.
Así como mundos de cristal que se quiebran fácilmente y que, pues, que no alcanzan a tener el tiempo para soñarlos.
El personaje te va muy bien.
Ta postać pasuje do ciebie.
Es muy
Jest liryczna.
¿Qué?
Jaka?
lírico, romántico.
Romantyczna.
Ella tiene precisamente tu edad.
To twoja rówieśniczka.
Estoy seguro que vas a estar fabulosa.
Będziesz cudowna w tej roli.
Pero ¿sabes qué? Me gustaría que, que salieras de, de pelo rubio.
Chciałbym, żebyś zrobiła się na blond.
¡Chale! Yo de güera, no, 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 ¿qué te pasa si yo me voy a ver reterrada, Amador?
Serio? Będę dziwnie wyglądać.
¿Qué te pasa, eh?
Usarás ropas claras, tanto transparentes.
Będziesz nosić jasną, zwiewną sukienkę.
¿Qué?
Nie.
Sí, sí, sí.
No, no, no.
Ey, Marichuy, Marichuy, Marichuy,
Oszalałeś.
No estás de a tiro, ¿eh?
Marichuy. Mira, Con el cabello claro te vas
¿Qué?
Dzięki jasnym włosom nabierzesz subtelności, która cechuje tę postać.
a ver más sutil. Así es como viste el personaje. ¿Me comprendes?
Rozumiesz?
Está bueno, Amador. Entonces, ¿qué es lo que quieres?
Mam ufarbować włosy?
¿Que me pinte los pelos? ¿Mm?
<laughs> No te preocupes.
Nie martw się, może wystarczy peruka.
Quizás se pueda resolver con una buena peluca. Ya veremos, hombre, no te apures.
Bueno, ¿y como para cuándo la pasarán en la televisión?
Kiedy to pójdzie w telewizji?
Esto no es para televisión, es para teatro.
Nie w telewizji, tylko w teatrze.
Ah, teatro.
¿Sí?
¿Y qué tú crees que sí lo sabré hacer?
Dam sobie radę?
Si supiste hacer televisión, vas a hacer teatro con mayor facilidad.
Jeśli poradziłaś sobie w telewizji, to w teatrze tym bardziej.
Porque no hay más tiempo para ensayar.
Będzie więcej czasu na próby.
Y cada función te sirve para mejorar.
Z każdym spektaklem będziesz grać lepiej.
La vamos a montar en el menor tiempo posible.
Wystawimy sztukę jak najszybciej.
Así que vete preparando para ensayar diario a marchas forzadas.
Próby planuję codziennie.
Y bueno, después para televisión tengo varios teleteatros que te van como anillo al dedo.
Potem zagrasz w telewizji w takich sztukach jak Wolna jak motyl, Kapelusz pełen deszczu, Gigi.
Las mariposas son libres, sombrero lleno de lluvia, Gigi. Y también te voy preparando una telenovela, ¿ok?
Role w sam raz dla ciebie. Wystąpisz też w telenoweli.
Te voy a hacer famosa, Marichuy.
Będziesz sławna. Zrobię z ciebie gwiazdę.
¿Cómo has estado, Blanca?
Jak się masz, Blanko?
Qué bueno que viniste, Juan Miguel.
Dobrze, że przyszedłeś.
Siéntate.
Usiądź.
Estaba deseando platicar contigo de cómo van las cosas.
Chciałam zapytać, jak nam idzie.
Blanca, se está haciendo todo lo que se puede.
Robimy, co możemy.
Lamentablemente no puedo darte la buena noticia que deseo.
Na razie nie mam dobrych wieści.
Entiendo.
Como ya sabes, redacté un informe psiquiátrico sobre tu caso.
Rozumiem. Opisałem twój przypadek z punktu widzenia medycyny.
El licenciado Lozada lo llevó al tribunal para demostrar que en el momento que ocurrió el hecho, tú no eras responsable de tus actos y pedir que no se te juzgara.
Mecenas Lozada przedstawił tę ekspertyzę w sądzie, by udowodnić, że w chwili zabójstwa byłaś niepoczytalna i nie możesz być sądzona.
Pero no lo aceptaron.
Sąd ją odrzucił.
Blanca, si lo hubieran aceptado el propio juez u otra autoridad competente habría dispuesto que fueras internada en una clínica psiquiátrica para someterte a un tratamiento.
Gdyby ją uznał, zostałabyś skierowana na leczenie w szpitalu psychiatrycznym. W tym, w którym pracujesz?
Allí donde tú vas a dar consulta,
Posiblemente.
Możliwe.
ella no va a poder ser.
Ale tak się nie stanie.
No, Blanca.
Nie.
Ya eso no va a poder ser.
Sąd nie zgodził się, bym był biegłym w tej sprawie.
Al rechazar mi informe, el tribunal